Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku mojego vloga, w którym zaczynamy całkiem nowy cykl traktujący o tym, co ja lubię najbardziej, czyli o podatkach i o konsekwencjach podatkowych, jakie wiążą się z wykonywaniem przez nas określonych czynności prawnych. Żeby całkowicie nie odbiegać od tematu tarczy antykryzysowej, pierwsze kilka odcinków tego cyklu zostanie poświęcone konsekwencjom podatkowym, jakie wiążą się ze skorzystaniem z różnych form oferowanych w ramach czy to tarczy antykryzysowej, czy też tarczy finansowej. W pierwszym odcinku będziemy się zajmować tym, jakie konsekwencje podatkowe niesie za sobą skorzystanie z najbardziej dostępnej formy pomocy, czyli pożyczki wypłacanej z Funduszu Pracy, nazywanej potocznie pożyczką od starosty. Wszyscy bardzo dobrze wiemy, że ta pożyczka jest udzielona na podstawie artykułu 15 ZZD specustawy covidowej. Wiele osób skorzystało z tej formy pomocy. No i już po otrzymaniu tych pieniędzy, a bardzo często również po ich wydaniu, rodzą się określone pytania o konsekwencje podatkowe skorzystania z tej formy pomocy. Po pierwsze, o to, czy samo udzielenie pożyczki stanowi dla nas przychód, czy też nie. Po drugie, czy umorzenie tej pożyczki stanowi dla nas przychód, czy też nie. Po trzecie, czy w związku z tym, że ta pożyczka jest umarzana na nasz wniosek, to w sytuacji jej umorzenia wydatki, które poczyniliśmy z niej na bieżące koszty działalności gospodarczej, możemy zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu na gruncie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych lub ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, a także czy VAT naliczony od faktur VAT, które przeznaczyliśmy na te wydatki, możemy odliczyć od VAT należnego w danym okresie rozliczeniowym, a kończąc, proszę Państwa, przez to, czy od takiej pożyczki, podobnie jak od wielu innych pożyczek, musimy zapłacić podatek od czynności cywilnoprawnych. Zacznijmy może od najprostszego zagadnienia, czyli tego, jakie konsekwencje podatkowe ta pożyczka wywołuje na gruncie podatków dochodowych. Generalnie zasada jest taka, że samo udzielenie pożyczki, czyli pobranie przez nas pieniędzy na gruncie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych i na gruncie ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych jest dla nas neutralne podatkowo. Nie stanowi dla nas przychodu. I to niezależnie od tego, czy ta pożyczka jest udzielana właśnie w ramach takiej akcji pomocy państwa dla przedsiębiorców, czy po prostu w relacjach B2B pomiędzy przedsiębiorcami.
Z uwagi na to, że sama pożyczka nie stanowi przychodu, no to oczywiście jej spłata, spłata pożyczonego kapitału nie może stanowić kosztów uzyskania takiego przychodu. Zasada ta nie ma zastosowania oczywiście do odsetek kapitałowych, które są należne od tej pożyczki, albowiem te odsetki zawsze możemy sobie, proszę Państwa, do kosztów uzyskania przychodów zaliczyć, o ile je oczywiście faktycznie zapłacimy. Tak sobie ustawodawca w tym zakresie zadecydował. Natomiast bardzo istotne jest to, że przychodem podatkowym, i to zarówno na gruncie ustawy o PIT, jak i ustawy o CIT, jest umorzenie pożyczki. Bo jeżeli taka pożyczka, czy też kredyt zostaje nam umarzany, no to dostajemy po prostu darmowy zarobek. Dostajemy, tak jak w tej sytuacji, darmowe 5000 zł, które podobnie tak jak każdy inny przychód, po odjęciu kosztów będzie stanowił dla nas dochód i od tego dochodu, tu koszty raczej w przypadku tej pożyczki by były zerowe, no powinien zostać opodatkowany albo według skali podatkowej, albo według stawki liniowej, w zależności od tego, jak się rozliczamy. Natomiast należy pamiętać o tym, co powiedziałem na samym początku, proszę Państwa, że pożyczka ta jest udzielana przez starostę ze środków Funduszu Pracy. I z uwagi na to, w myśl artykułu 14 ustęp 2 punkt 6 ustawy o PIT i artykułu 12 ustęp 1 punkt 3 ustawy o PIT, takie umorzenie takiej pożyczki nie stanowi przychodu, czyli tego dodatkowego zarobku, od którego musielibyśmy zapłacić podatek, po prostu nie ma. Zresztą ten sam fakt wynika bezpośrednio z ustawy covidowej, z ustępie 10 artykułu 15 ZZD znajduje się w zasadzie bliźniacza regulacja, która dla mnie z uwagi na takie same regulacje znajdujące się w ustawach tych już podatkowych stanowi superfluum, czyli takie zbędne powtórzenie. No ale żeby dla wszystkich było jasne, może lepiej, żeby czasami coś powtarzać po dwa razy, niż żeby były jakiekolwiek niedomówienia. Więc ta pożyczka generalnie, niezależnie od tego, czy zostaje nam umorzona, czy też nie, jest dla nas neutralna podatkowo. Natomiast w sytuacji, gdy ktoś nie skorzysta z tego umorzenia i będzie chciał tą pożyczkę spłacić, bo może będzie miał taki kaprys, no to odsetki, które od tej pożyczki zapłaci, będzie mógł sobie zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu. Natomiast ja zakładam, że większość z Was będzie wnioskowała o umorzenie tej pożyczki, no także, jak już doskonale wiecie, z tytułu tego umorzenia żadnego dodatkowego zarobku w sensie podatkowym na gruncie ustawy o podatkach dochodowych nie otrzymacie. I wobec tego, że ta pożyczka jest umarzana docelowo, a to umorzenie nie stanowi przychodu na gruncie ustawy o PIT czy też CIT, w internecie rozgorzała dyskusja na temat tego, czy wydatki z tej pożyczki, wobec tego, że ona docelowo będzie umorzona, możemy zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów oraz czy VAT naliczony od faktur, które ponieśliśmy na te wydatki, możemy odliczyć od VAT należnego w danym okresie rozliczeniowym. Moja odpowiedź, proszę Państwa, na oba te pytania jest twierdząca. Tak, wydatki z tej pożyczki pomimo jej umorzenia możemy zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów i podobnie VAT naliczony od tych faktur, jeżeli jest wykorzystywany do czynności opodatkowanych, następnie możemy odliczyć od VAT należnego w danym okresie rozliczeniowym. Z czego to wywodzę? Bo wiele osób ma taką tezę, że skoro to dla nas nie stanowi przychodu ta pożyczka, bo tak sobie ustawodawca zadecydował, to jednocześnie, proszę Państwa, nie możemy mieć kosztów z tego tytułu, że ją wydaliśmy na rzeczy związane z działalnością gospodarczą. No takie twierdzenia są dla mnie nie do zaakceptowania i ja się po prostu z nimi nie godzę. Natomiast z czego wywodzę swoje twierdzenia? Proszę Państwa, no swoje twierdzenia wywodzę z przepisów prawa. Po pierwsze z artykułu 22 i artykułu 15, artykułu 22 ustawy o PIT i artykułu 15 ustawy o PIT. Są to o CIT. Są to przepisy ustawowe, które stanowią o tym, co może stanowić koszt uzyskania przychodu. I takim kosztem uzyskania przychodu może być wszelki wydatek, który jest podejmowany w celu uzyskania, zabezpieczenia lub zachowania źródła przychodów. Jeżeli więc wydatki z pożyczki przeznaczycie na właśnie takie cele, a przecież de facto bieżące cele działalności gospodarczej to są wydatki podejmowane w celu uzyskania, zabezpieczenia lub zachowania źródła przychodów, to będziecie mogli te wydatki zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów. Dodatkowo należy stwierdzić, że wydatki, które nie mogą stanowić kosztów uzyskania przychodów, zostały uregulowane odpowiednio w artykule 23 ustawy o PIT oraz artykule 16 ustawy o CIT. Przepisy te zawierają enumeratywne katalogi wydatków, które nie mogą stanowić kosztów uzyskania przychodów. Jeżeli sobie przejrzycie te przepisy, zapoznacie się z nimi, od razu zaznaczam, że są one dosyć obszerne, to zauważycie, że w żadnym z tych przepisów nie ma wyłączenia od wydatku, który może być kosztem uzyskania przychodów, poczynionego z umorzonej pożyczki. Czyli skoro takiego wyłączenia nie ma, no to proszę Państwa, taki wydatek może stanowić koszt uzyskania przychodu. I analogicznie na gruncie ustawy o VAT, po pierwsze trzeba zauważyć, że VAT rządzi się jedną generalną regułą. Ten podatek ma być neutralny dla przedsiębiorcy. Czyli co to znaczy? Że płacimy go albo na wcześniejszym obrocie, tak, etapie obrotu, albo płacimy go docelowo jako już odbiorca końcowy do Urzędu Skarbowego. I ta neutralność podatkowa cechuje się też tym, że jeżeli właśnie zapłaciliśmy ten VAT na wcześniejszym etapie obrotu, to możemy go sobie odliczyć od tego VAT należnego, który mamy do Urzędu Skarbowego zapłacić. Katalog wydatków, które nie mogą stanowić wydatków, od których możemy odliczyć VAT naliczony od należnego, został zawarty w artykule 88 ustawy o VAT. I ten przepis, troszkę krótszy od tych przepisów ustawy o podatkach dochodowych, również nie zawiera takiego wyłączenia. To znaczy nie stanowi, że nie można odliczyć VAT od faktur, które zapłaciliśmy z umorzonej pożyczki. Najprościej to ujmując. A skoro takiego wyłączenia nie ma, to spokojnie ten VAT również możecie od tych faktur odliczyć. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi również o podatek VAT. Trzecim podatkiem, nad którym chciałem się pochylić, proszę Państwa, jest podatek od czynności cywilnoprawnych. Bo myślę, że mało osób generalnie o tym wie, że od każdej pożyczki należy zapłacić podatek od czynności cywilnoprawnych i taki podatek, obowiązek podatkowy w tym zakresie ciąży na biorącym pożyczkę. Taki biorący pożyczkę powinien w terminie 14 dni od udzielenia mu tej pożyczki, wypłaty środków, zgłosić taki fakt do Urzędu Skarbowego i zapłacić PCC w wysokości 0,5% od wartości tej pożyczki, a gdyby tego nie zrobił, to powinien zapłacić taki podatek w stawce sankcyjnej wynoszącej 20% wartości tej pożyczki. Czyli proszę Państwa, jeżeli na gruncie tej pożyczki istniałby taki obowiązek, a większość z Was pewnie by nie zgłosiła faktu nabycia tej pożyczki w terminie 14 dni do właściwego urzędu skarbowego, to musiałaby zapłacić taki właśnie podatek sankcyjny w razie jakiejś kontroli, jeżeli by to wyszło na jaw, w wysokości 20% pożyczki, czyli mogłoby to być 1000 zł, tak? 1/5 z 5000. Natomiast, żeby Państwa nie trzymać dalej w niepewności, to pożyczka udzielona od starosty, jako że jest to pożyczka udzielana z Funduszu Pracy, czyli z funduszu celowego ustanowionego na podstawie ustawy, na podstawie artykułu 9 punktu 10 litery F ustawy o podatku od czynności cywilnoprawnych, jest zwolniona przedmiotowo z tego podatku. Czyli to znaczy, że ona w ogóle nie podlega opodatkowaniu. Czyli nie musimy iść do tego urzędu skarbowego, nie musimy zgłaszać faktu tej pożyczki i nie musimy od tej pożyczki płacić podatku od czynności cywilnoprawnych. To tyle, jeżeli chodzi o konsekwencjach podatkowych pożyczki. W kolejnych odcinkach będziemy zajmowali się następnymi formami pomocy, tak, czyli tym, jakie skutki podatkowe wywołuje zwolnienie z ZUS, dofinansowanie określonych kosztów pracy z FGŚP, czy również z Funduszu Pracy od starosty, czy to dla osób zatrudniających pracowników, czy też niezatrudniających, czy jakieś konsekwencje podatkowe wiążą się z uzyskaniem przez nas świadczenia postojowego, a także będziemy odpowiadać na pytania, jakie konsekwencje podatkowe niesie za sobą skorzystanie z tak zwanej tarczy finansowej, czyli z subwencji z PFR. Na dzisiaj dziękuję. Chciałbym, żebyście Państwo jak zwykle wyrazili swoją opinię o tym odcinku w formie gestu Cezara. To jest dla mnie bardzo ważne. Jak jest dużo plusów, to wiem, że było fajnie. Jak jest dużo minusów albo ten stan jest równoważny, to wiem, że coś trzeba potrafić i poprawić. Natomiast te wszystkie osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, gorąco zachęcam do jego subskrybowania. Zasada jest prosta. Wy ten kanał subskrybujecie i go udostępniacie, zadajecie mi określone pytanie, a ja, tak jak powiedziałem, w sposób prosty i przejrzysty będę odpowiadał na Wasze pytania w zakresie prawa i podatków. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, pozdrawiam.